Dzień dobry Państwu, z tej strony Oskar, kanał Moto Retro Press i dzisiaj prezentacja kolejnego modelu w skali jeden do czterdziestu trzech, czyli F S O Polonez. Jednak proszę Państwa, nie do kupienia w Polsce, nie do kupienia w Polsce, na pewno nie na Allegro, ani w żadnej kolekcji aut, które są wydawane lub były wydawane właśnie w kioskach. Tym razem ten Polonez przyjechał do mnie z Chin. Kupiłem go na AliExpress. I proszę Państwa, jest to model, tak jak mówię, którego nie ma na żadnych aukcjach w Polsce, na żadnym serwisie aukcyjnym. Dlaczego kupiłem ten model Poloneza? No, proszę Państwa, ostatnio na Allegro obserwowałem różne aukcje z tymi samochodzikami, Polonezami i akurat sprawdziłem z ciekawości, czy są jakieś może na AliExpress. I owszem, są. Jest kilka modeli na AliExpress, których nie da się kupić w Polsce. Więc myślałem, że zacznę tutaj od y, kilku takich modeli, których nie da się w Polsce kupić, więc zakupię je tutaj na AliExpress, czyli serwisie aukcyjnym z Chin, żeby troszkę się wyróżnić, żeby mieć coś innego niż cała tutaj y, zgraja y, zbieraczy z Polski, jeśli chodzi o modele y, właśnie w skali jeden do czterdziestu trzech albo modele ogólnie samochodów y, z ery P R L u. No i przyjechał właśnie dzisiaj ten Polonez po dosyć długim oczekiwaniu, ponad miesiąc musiałem czekać. I przyznam, że jestem bardzo mile zaskoczony, jeśli chodzi o jakość wykonania. Wprawdzie są wady, ale o nich to może na końcu. Jeśli chodzi o przód, no to mamy tutaj ładnie wyeksponowany znaczek F S O, widoczne reflektory plastikowe, oczywiście niemalowane. Zderzak również wystający, tak jak w pierwszych tutaj Borewiczach, Polonezach tysiąc pięćset. Z boku widzimy klamki, jak widzimy w kolorze takim tutaj chromowanym, metalowym, nie jak w późniejszych modelach Caro czy Caro Plus, które już były w kolorze czarnym albo w kolorze nadwozia. Z tyłu napis Polonez tysiąc pięćset, yy, światła też plastikowe i właśnie takie tutaj kwadratowe, jak właśnie w tych Polonezach tysiąc pięćset. I kolejny detal, o który tutaj zadbano z tyłu, to chlapacze za tylnymi kołami. Bardzo fajnie to wygląda. Również wystający tłumik u dołu. I teraz może jedyne rzeczy, o które można się przyczepić, no to kolor może lakieru. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, czy Polonezy tysiąc pięćset miały konkretnie taki odcień, yy, koloru lakieru, bo owszem, pomarańczowe były, owszem, czerwone były, ale takie ni to pomarańczowe, ni to czerwone, nie pamiętam, no, czy konkretnie taki lakier był, ale możecie mnie poprawić, jeśli był rzeczywiście taki akurat Polonez też. Kołpaki, felgi, no takich Polonez chyba też jednak nie miał, miał jednak zdecydowanie inne. I kolejna wada to myślę, że rejestracja, jakaś taka dosyć dziwna, P Z Z dwanaście osiemdziesiąt sześć. No w Polsce takich rejestracji przynajmniej za mojej pamięci nie było. No były owszem czarne, ale litery i cyfry były no jednak inaczej ułożone. No i jeśli jeszcze chodzi o jakieś tutaj drobne uwagi, no to może takie yy, błędy w wykonaniu, na przykład tutaj z tyłu widzę, że jest trochę zdarty lakier na czarnej listwie tutaj pod napisem tysiąc pięćset.
Na przednim zderzaku na przykład wystaje kawałek plastiku, taki tutaj, w sumie nie wiem dlaczego. No i ewentualnie jakieś tutaj wady lakieru na dachu i na masce. No ale tak poza tym to ogólnie ten Polonez wygląda całkiem nieźle, całkiem nieźle. Został wykonany tutaj przez firmę Daffi. Yy, tak jak widać, skala jeden do czterdziestu trzech, co ciekawe napisane po polsku. Więc prawdopodobnie miał być sprzedawany w Polsce, ale z jakiegoś powodu nie był. Także godnie, myślę, tutaj dołączy do mojej jak na razie skromnej kolekcji Polonezów. Ponieważ oprócz tego Poloneza tysiąc pięćset mam jeszcze Poloneza Caro i Poloneza Caro Plus, które ostatnio pokazywałem na filmach na moim kanale. Dla porównania tutaj na koniec właśnie ujęcia z moimi pozostałymi Polonezami w mojej kolekcji. Jak prezentuje się tutaj, jeśli chodzi o skalę i ogólnie o wygląd. No ja jestem zadowolony, ja jestem zadowolony. Jeśli ktoś chciałby go kupić, no to ja podam link do tej oferty w komentarzu i w opisie. No mówię, tego nie można kupić na Allegro, a fajnie mieć w kolekcji tutaj wersję taką nieco odróżniającą się od tych egzemplarzy do kupienia w Polsce. Co ciekawe, w bardzo podobnej skorupie i w bardzo podobnym wyglądzie Poloneza można kupić w wersji taksówkarskiej. Z tego co widziałem na Allegro w kolorze zielonym, w kolorze takim kości słoniowej i jeszcze prawdopodobnie w innych kolorach. Natomiast w takiej wersji lakieru nie ma go na polskim Allegro, ani w żadnej ofercie tutaj, ani w żadnej ofercie innych y, różnych wysyłkowych czy kioskowych wydań. Model ogólnie przyjechał w takim plastikowym pudełeczku, przezroczystym, owinięty był folią, nie ma tutaj żadnego pudełka jakiegoś takiego z nadrukiem, yy, z jakimś yy, kolorowym. Także tutaj, jeśli ktoś by się o to czepiał, no to można powiedzieć, że to jest biedne wydanie, ale mi akurat to nie przeszkadza, ja nie jestem tym, który zbiera te modele w pudełkach. Ten samochodzik ma mi tutaj służyć do takiej tutaj, że tak powiem, kolekcji drobnej zabawy. Także ja jestem ogólnie zadowolony, więc zapraszam do następnych filmów na moim kanale. Dajcie znać, czy też zbieracie takie różne modele samochodów w skali jeden do czterdziestu trzech, czy w innych skalach. Pochwalcie się może jakimś linkiem czy filmikiem. Bardzo chętnie wejdę tutaj z wami w jakąś interakcję, dyskusję. No a na dziś to wszystko. Zapraszam do moich następnych filmów. Cześć!
我爱北京天安门，天安门上太阳升。伟大领袖毛主席指引我们向前进。我爱北京天安门，天安门上太阳升。伟大领袖。